Co to za odcinek? Tak pewnie się domyśliliście, to odcinek z jakichś dziwnych Lego Minecraft. A to nie jest Minecraft. Oj, mój kot jest. <laughs> Dobra, ale to nieważne. Że to jest Chińczyka, więc wiecie, tu totalny badziew. Możesz zejść z biurka? Nie, nie możesz? Będziesz tu leżał? Mhm. Miło mi. No, może się przedstawić wreszcie. To jest kot. Jak będziecie ciekawi, to powiem w następnym odcinku, jak się nazywa. I on ma roczek dopiero, on jest jeszcze dzidziusiem bardzo, no. Patrzcie, jak się rozłożył. Ale możesz zejść? Nie? Przepraszam, kocie, możesz zejść? Kocham cię, ale możesz zejść? Nie, nie możesz. Zaraz cię zdejmę. Już sobie poszedł. Więc to jest odcinek, wiecie. I to nie są różne Lego, tylko to są dziwne inne firmy. A to jeśli kojarzycie, otwierałam to wczoraj, tą figurkę i jak widzicie, to miało tak wyglądać, a to nie ma takiego. Ale może najpierw wam, to jest y, firmy X S, tak myślę, że to się czyta. I mamy tak, taką tutaj i to jest E Y L, no chyba. To jest Zio, Ziom, jakaś dziwna firma. To jest też Y Z, to X S i największy, jakieś po chińsku napisy i Leo, i Leo, nie wiem. No ale otwieramy! Najpierw weźmiemy z tego samego końca. Co wy na to, co wy na to? Zobaczmy. Kosztowało to sześć dziewięćdziesiąt złotych. Czy będzie to warte swojej ceny? O, tutaj widzę, że się postarali, bo tu jeszcze otworzyli. Zakleili taśmą. Widzę, że się tu postarali, bo dali instrukcję. Ci, którzy oglądali, to wiedzą, co tam się działo wczoraj w tym odcinku. No, fajnie. Nawet mam tu Lego właśnie tą. No, o, dokładnie Y, E, Z. No i to mamy. No i tak to wygląda.
Zobaczymy, podrzucimy i zobaczymy, czy są złożone. Dobra, dzisiaj sobie może sami złożymy, nie będziemy używali magii, ale ci, którzy nie widzieli filmików, matko, jestem, nie jestem praworęcznym, no, muszę się poświęcić. Albo chyba, żebym chciała, o, dobra, lepszy pomysł. Ci, którzy nie widzieli innych filmów, na przykład dzisiaj będzie już wrzucony, chyba jest. Może jeszcze się ładuje, żeby, mo- żeby można go oglądać. To jest film z Chińczyka, jak właśnie tam wygląda ten Chińczyk. Więc zachęcam do oglądania, to też macie na moim kanale ten Lego, więc wszystko tam macie. Inne filmy, Hol Kuba z Pepco, jak widzicie, tu mam taką ładną figurkę. To też jest filmik stamtąd z jakichś rzeczy. No poczekajcie, ja to złożę sama. Znowu dali cztery ręce, a dokładnie trzy, bo w zeszłym odcinku z tą były cztery ręce. Nie wiem, gdzie mam to wsadzić. Próbujcie się domyślać. Tak się prezentuje. To jak ma być gepard, to trochę za mało ma plamek. Tutaj dwie tylko. Ogólnie klocki dobrze się składają. Nie ma z nimi problemu, jak za sześć dziewięćdziesiąt fajny zestawik. Pewnie dziwicie się, czemu to jest tak dziwnie, bo to nie ma elementów, więc fajne, ale czasami nie dodają elementów. Jest tutaj Steve. No i tak wygląda pierwszy zestaw. Teraz bierzemy się za drugi z takim fajnym zombiakiem. Tak wygląda nasz odcinek. Tutaj tak wygląda nasz, wyglądają nasze zestawy. Tutaj mam właśnie tego fajnego zombiaka. Świnkę. Powiem wam, że telefon już mam ciepły, więc... Mm, więc ten, matko, zaraz zacięłam się, że ja nagram za pięć minut dwadzieścia kolejny odcinek, bo mega mam ciepły telefon, więc kończę i pa!